Witajcie, witajcie moi kochani w Pepco na przeglądzie. Zobaczcie, zaczynamy od przecen. Będą fajne rzeczy, więc zostańcie ze mną do końca. Za 20 zł z 30 możecie kupić taki koszyczek piękny złoty, jak ktoś lubi złoto. Tu obok, jak widzicie, macie też świecznik, on też jest na przecenie, ale ten już Wam pokazywałam. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie komentarz, zasubskrybujecie mój kanał i oczywiście udostępnicie. Następną rzeczą jest osłonka za 15 zł, czarna, klasyczna, przeceniona z 20 na 15. Co my tutaj jeszcze mamy? Wieszaczki, zobaczcie, na 5 zł przecenione. Serwetniki na 12 z 17, to też zawsze parę groszy mamy tutaj w kieszeni. Większość z Was napisała mi, że bardzo lubi przecenę, więc dziękuję za te miłe komentarze. Bardzo to doceniam naprawdę, że piszecie. I są takie osoby, które piszą naprawdę codziennie i ja jestem przeszczęśliwa. Dziękuję Wam za to, bo to jest taki dla mnie taka nagroda za nagrywanie tych przeglądów. Tu mamy 30 zł, taka taca Bambo, <laughs> 100% Bambo. Oczywiście wiemy, o co chodzi, że to jest z bambusa, 100% bambus. Ja uwielbiam rzeczy bambusowe i 30 zł za taką tackę to jest naprawdę świetna cena. Tu będzie widać moje nóżki, bo sobie zarzuciłam <laughs> dzisiaj sukienuszkę z Pepco. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy talerzyk i ten talerz jest, zobaczcie, jak takie, nie wiem, z daleka jeszcze tylko księżyc namalować na tym talerzyku i to będzie wyglądało jak taki widoczek. Kosztuje 15 zł, są też inne wzory. Zerkniemy dalej, co my tutaj ciekawego mamy. Ja tutaj lukam, gdzie są jeszcze te czerwone ceny, bo czerwone ceny oznaczają przeceny. <laughs> Nawet mi się zrymowało. Dzisiaj czuję się już trochę lepiej, antybiotyki zaczynają działać, więc fajnie, cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo, dziękuję Wam za miłe życzenia, że piszecie mi zawsze, żebym była jak najszybciej zdrowa, żebym jak najszybciej wyzdrowiała, o, tak mi piszecie, więc bardzo Wam dziękuję za wszystkie życzenia. 8 zł kosztuje taka podkładka i to są nowe podkładki. Takie, <laughs> ja jak to dotykam, to tak jakbym jakąś słomę dotykała, więc tu mam takie wrażenie. Idziemy dalej i tu chyba już będzie koniec. Lecimy dalej. No i tutaj na tej ściance głównej są właśnie te hiciory gazetkowe, te szlafroczki dla piesków, ale tego Wam nie pokazywałam. Tu jest taka zabawka dla piesków, wkładacie smaczki i piesek sobie musi sam wyciągnąć, więc jeżeli macie problem, że pies gryzie Wam kapcie, jak na przykład wychodzicie do pracy, to powkładajcie mu te smaczki i on będzie sobie tego szukał. 20 zł kosztuje, a tutaj macie spanko. Zobaczcie, jakie ładne. Bardzo fajnie wygląda, trochę się tu odwinęło, więc musicie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało, jak się już je ułoży. I kosztuje tylko 35 zł. Szkoda, że nie ma większego, bo bym wzięła dla swojego pieska, ale mój piesek będzie do tego spanka po prostu za duży, a za 35 zł to naprawdę jest niedużo. Piękne, piękne są te spanka. Idziemy dalej, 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 podusie. No i te Wam jeszcze pokażę, bo to jest jeszcze taki sezon, <laughs> jeszcze całe 2 miesiące wakacji, no ale można sobie zakupić i nie tylko na sezon. 15 zł kosztują takie dwie podkładki na krzesełka. Tu macie jeszcze w takim odcieniu tylko zieleni i kremu. Mi się chyba bardziej te podobają. 15 zł kosztuje. I co mi się jeszcze podoba bardzo, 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 to zobaczcie, jakie śliczne poduszki. Też na jakieś krzesła, na fotele. Zobaczcie, jakie ładne, piękne są te poduszki. I zaraz zobaczymy, jaka jest cena jednej podusi. 17 zł, no ale no one są już takie grubsze i są naprawdę śliczne. A jak ktoś lubi takie misiowate, to zobaczcie tutaj, jakie takie ktoś na przykład w górach, dziewczyny jak są tutaj z gór i robią sobie właśnie w domu taki właśnie styl góralski. No to świetne są te poduszki, będą pięknie wyglądały. 25 zł kosztuje jedna, ale jest naprawdę śliczna, mięciutka, taki jak takie futerko owieczki. To znaczy nie wiem, jak wygląda futerko owieczki, bo wiecie, no nie jestem takim specem. Oczywiście to nie jest to samo, żeby tu była jasność, ale bardzo, <laughs> bardzo podobnie wygląda. Poszewki też są na przecenach, ale tą ja muszę zawsze ją dotknąć. 10 zł kosztuje z 15 ta, a tutaj macie taką, zobaczcie, welurową, różowiutką. Śliczna jest i kosztuje dyszkę, super, 45 na 45 cm i kosztuje dychę. A ja się rozglądam, słuchajcie, za zasłonami szarymi. Widziałam, w Biedronce były, ale nie taki kolor, jak ja potrzebuję. I tu też jest w Pepco, tylko kurczę, coś mi się wydaje, że ciut za ciemne, więc dajcie mi znać, gdzie mogę takie szare zasłony dokupić do tego właśnie łóżka do sypialni. Kto ogląda moje vlogi, ten będzie wiedział, o co chodzi. Dwie dychy kosztują takie kwiatki. I tu mamy ciemniejsze i one są takie gumowe, że możecie bez problemu je wyprać, znaczy w sensie, że je wymyć, nie? Nie tam, że do pralki je wrzucicie, więc tu macie takie bukieciki, kołdry, kołderki. Tutaj mamy pościele. Tu zobaczcie te podusie dla dzieciaków, znaczy dla dzieciaków, no nie tylko dla dzieciaków, ale przeważnie dzieciaki lubią takie podusie. Tam macie awokado, a tu widzę, że nowy kocyk jest i powiem Wam, że nie jest ciężki, bo niektóre te koce są takie ciężkie, że ciężko w ogóle jedną ręką podnieść. A ten jest taki, jak widzicie, w takie ciapki. Już Wam mówię, wymiary 130 na 160 cm.
Za 50 zł. No i z kocy to chyba tyle, słuchajcie. Powiem wam, że trochę jestem ostatnio zaskoczona i zawiedziona, że tych rzeczy, tych nowości jest tak mało. Nie wiem, czemu tu się tak zatrzymało. Tak fajnie tu wszystko wrzucali. Było bardzo dużo tych nowości. A teraz chodzę i po prostu szukam i szukam i szukam. Nie wiem, może za często jestem, ale pamiętacie, wcześniej byłam też bardzo często i było tego więcej. Tu mamy taki zestaw i ten zestaw kosztuje 8 zł i byłam kiedyś w Pepco w Zakopanem i szukaliśmy właśnie obcinacza do paznokci. Mój mąż poszedł się zapytał ekspedientki, tu mamy takie pilniczki za 6 zł. Czy macie u Was obcinacz do paznokci? A ona mówi, niestety nie mamy, a ja biegnę, oczywiście wiedziałam, że jest, poleciałam, już wzięłam z takim całym zestawem i mówię, proszę, ja bym chciała to kupić, a ona mówi, o, jednak mamy. Także wiecie, <laughs> śmieję się, że ja czasami wiem więcej niż te panie, które sprzedają, oczywiście nie ujmując niczego. 5 zł kosztują takie gąbeczki, chyba to są gąbeczki do mycia twarzy, ale nie wiem. Tak jest niby napisane, nie? Że face scrub. Słuchajcie, tu jest taka troszeczkę twardsza. No i tak tutaj to wygląda. I przeskakujemy dalej. Dalej mamy, słuchajcie, rzęsy i to też jest nowość tutaj. Nie wiem, czy u Was są też rzęsy, piszcie w komentarzu, czy w ogóle macie takie rzeczy w Pepco. No i ja nie wiem, ile one kosztują. Tutaj, o, Maja przyszła i mi się chwali, co kupiła sobie w Rossmannie. No i tutaj może zobaczymy, są jeszcze takie. Ja nie wiem, gdzie są te ceny, nie mam pojęcia. Jak tu spojrzeć, jak Wam powiedzieć. Może ktoś zna te ceny tych rzęs, to proszę napiszcie. Tu mamy na przykład też takie wazelinę, nie pomadki, no pomadki, wazelinę. I też nie widzę cen, nie wiem, ślepa jestem czy co, nie mam pojęcia, gdzie te ceny są. No dobra, to Wam tak tylko tutaj pokażę, co jest. Tu mamy na przykład gąbeczki, trzy różne rozmiary i kształty i tu jest jedna. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj są jeszcze takie, jak chcecie sobie pedicure robić ze 3 zyle, żeby się nie umazać, żeby ten lakier ładnie, ładnie tam na paznokciach się rozprowadził. Tu mamy chyba kula do kąpieli. Nie jestem pewna, czy to jest kula do kąpieli, ale chyba tak. No i troszeczkę jeszcze kosmetyków. Więcej mieliśmy kosmetyków, ale po prostu zostało już tylko tyle. Dobra. Tutaj jakieś gadżety do łazienki, ale też nie widzę tutaj zbytnio jakichś, wiecie, Wiecie, no wiecie o co chodzi, nie? <laughs> No nie widzę, po prostu nie widzę. No i co ja zrobię, jak ja nie widzę? A ja bym chciała widzieć, żeby tutaj był jakiś, wiecie, szał normalnie, żeby tutaj się wszystko to rozkręcało, ale poczekajmy, już niedługo. Zaraz wrzesień, zaraz niedługo święta, więc na pewno się to zmieni. No i mamy nowość, słuchajcie, 60 na 135 kilometrów, chciałam powiedzieć, centymetrów za 8 zł mamy taki pokrowiec na przykład na garnitur, nie? Możemy sobie powiesić w szafie albo gdzieś jedziecie, to sobie po prostu włożyć do takiego pokrowca. No i tu jest jeszcze przecena, to Wam pokażę, z 30 na 15 zł i to jest chyba do prasowania podkład, więc tak to wszystko tutaj wygląda. Czy my tu coś jeszcze mamy? Tutaj mamy woreczki, jakieś kubełki, kubełeczki. I to już koniec mojego przeglądu. Zapraszam Was do wcześniejszych, bo tam było naprawdę sporo nowości. Oczywiście zapraszam Was na mojego vloga, na moje peplanie, więc zapraszam Was serdecznie. Życzę Wam miłego wieczoru. Trzymajcie się, cześć!